Już wiele miejsc widzieliśmy ciekawych w swojej pracy, ale to zostawia taki dreszcz po, po plecach trochę, nie? Zobaczcie. Perły w Będzinie. Są takie dni, w których na tej ławce można znaleźć zapalony znicz albo kawałek stopionej świecy, bo ktoś wciąż tu przychodzi. I tutaj od czasów zimnej wojny nic się nie zmieniło. Planujemy dla was podróż do przeszłości. I to przeszłości nawet dawniejszej niż matura Kamila Nowaka. No nie chcę sobie pójść. Siup!
Przecież cię, chłopie, ktoś przejedzie, no rozumiesz ty to. No to ruszamy z naszym oblężeniem twierdzy.
To będzie nasz debiut za Brynicą. Trochę jesteśmy onieśmieleni, ale wiemy, że z pomocą najlepszych przewodników i pasjonatów zaproponujemy Wam fascynującą opowieść o Zagłębiu. Dziś jesteśmy w Królewskim Będzinie. Podróż zaczynamy przy ulicy jedenastego listopada.
Myśleliście, że zaczniemy od zamku w Będzinie, no bo od czego innego, albo od spuścizny żydowskiej, która pozostała w tym mieście. A nic bardziej mylnego.
A my na starcie zabieramy Was do liceum imienia Cypriana Norwida w Będzinie. I zapytacie, do widzenia, <laughs> zapytacie nas może dlaczego. No, bo planujemy dla Was podróż do przeszłości. I to przeszłości nawet dawniejszej niż matura Kamila Nowaka.
To wcale nie było tak dawno, no ale okej.
Dobra, dobra.
W tej szkole lekcje historii o zimnej wojnie muszą wybrzmiewać szczególnie.
W podziemiach pod salą gimnastyczną tej szkoły znajduje się schron przeciwatomowy. Tutaj od czasów zimnej wojny nic się nie zmieniło. W niektórych pomieszczeniach jeszcze jest aparatura do łączenia. Tutaj jest nawet, z tego co widzę, punkt zabiegów sanitarnych. Generalnie wszystko to było przygotowane na to, by przez dłuższy czas prawdopodobnie, biorąc pod uwagę jakby kubaturę tego, można było się tutaj schronić. I to były też pomieszczenia dla tych najważniejszych, dla dygnitarzy.
Faktycznie, czuć tutaj klimat taki zimnowojenny. Ja to czuję.
No ale tutaj ogółem na co dzień nie można wchodzić. To nie jest obiekt udostępniony dla zwiedzających. Myśmy musieli specjalnie do starostwa dzwonić, żeby nas tutaj wpuszczono. A masz latarkę w telefonie?
Mam, mam latarkę.
Bo do niektórych pomieszczeń musimy mieć latarkę, bo inaczej nie da rady.
Dobrze.
Tylko zobaczcie tutaj. Centrala telefoniczna.
Nie wiem, czy mam wejść, to ja...
Wejdź, może tak będzie łatwiej to pokazać, nie?
No słuchajcie, patrząc na to, że nasze smartfony nie mają już w ogóle klawiatury, to to jest jakiś obłęd.
No więc...
Naprawdę taka centrala.
I podejrzewam, że to się pewnie zakładało na głowę.
A tutaj rozmowa kontrolowana.
Słuchawka.
Rozmowa kontrolowana.
Nic tutaj nie klikamy.
Nie.
Zostawiamy to wszystko tak jak jest. Zostawiamy tutaj tylko ślady stóp i nic więcej.
A zabieramy tylko wspomnienia.
Z kolei tutaj centrala alarmowa. I tu też jest y, aparatura służąca do...
To ja wchodzę.
Trudno powiedzieć czego. No, nam trudno jest to zrozumieć. Kontekst jest oczywisty, ale jak się na to patrzy z perspektywy lat, to robi ogromne wrażenie. Sami widzicie. Tych pomieszczeń to jest naprawdę dużo, co tylko pokazuje, że no, to, to był kompleks, tak?
A tutaj, żeby troszeczkę ostudzić tą atmosferę zimnowojenną, e, troszeczkę rozładować emocje, to wam coś pokażę. Sen wszystkich kierowców samochodów elektrycznych.
Co to jest? O matko.
Akumulatorownia do wymiany.
Tu jest okno, które przechodzi do następnego pomieszczenia. Co tam jest?
Tam się, tak, tam się analizowało skażenia.
A ja wiem, co tam jest. Chodźcie. Tak. Idziemy dalej. Bo teraz idziemy, słuchajcie, na palarnię. Tak, w schronie przeciwatomowym też była palarnia. Sławku, zaproszę cię chyba w pojedynkę tutaj, bo pomieszczenie jest tak małe. Widzicie? I jak spojrzysz tam, to nawet na jednym z tych talerzy są papierosy. Patrzcie, popularne.
I z tego miejsca oczywiście, Zuza, dodaj, że nie propagujemy palenia tytoniu.
W żadnym wypadku nie, tylko to jakby jest też jakiś artefakt ciekawy, tak? W tym, w tym miejscu, który... A co tu jest? Tu jest nasz dźwiękowiec, dzień dobry! <laughs> Mamy tutaj, wiecie, polowe warunki, ciężko się tu nagrywa. Zaraz Sławek wpadnie na ścianę, o właśnie. Sekcja zaopatrzenia, telefony.
Powiem ci, jeśli to jest sekcja zaopatrzenia, to słabo jesteśmy zaopatrzeni.
<laughs> Mamy stół!
<laughs> Bo nie, mamy stół.
<laughs>
Od czegoś trzeba zacząć.
I jeszcze może zerknijmy tutaj, bo tutaj jest punkt zabiegu, zabiegów sanitarnych, to co mówiłam wcześniej, czyli prawdopodobnie tutaj można było opatrzyć, co tam się dzieje, co?
Uuu. Nie, chyba myślałem, że mokra podłoga.
Bo jest mokra podłoga z tego co widzę.
A... Albo to takie kafelki są.
Albo kabelki. I co, jest tam coś fajnego?
Nie.
Jest wiadro.
Także gdyby komuś się coś stało, to chyba po prostu wkładali głowę pod kran do wiadra i cucili. I słuchajcie, jeszcze ode mnie taki mały doda- dodatek. Oczywiście te nasze wstawki, a głównie moje, takie humorystyczne, faktycznie miały na celu troszeczkę rozładować tą atmosferę, bo to miejsce to jest miejsce szczególnej poważności tak naprawdę.
Jest tutaj klimat, który trudno opisać, szczerze mówiąc. Już wiele miejsc widzieliśmy ciekawych w swojej pracy, ale to zostawia taki dreszcz po, po plecach trochę, nie?
Tak, także to nie jest oczywiście jakieś naśmiewanie się, wyśmiewanie się, tylko po prostu ludzkie radzenie sobie z takimi emocjami, które tutaj narastają.
Wychodzimy z podziemi i kierujemy się w okolice dawnego rynku. O schronie pod miejscową szkołą może wie niewielu, ale pewnie każdy słyszał o bogatej spuściźnie dawnej społeczności żydowskiej. Przed drugą wojną światową większość mieszkańców Będzina była wyznania mojżeszowego.
Zszedłem troszeczkę ze szlaku, żeby wejść w pewną bramę i coś wam pokazać. Pokazać chociażby to, gdzie kiedyś żyli Żydzi. A jak to zrobić? No, szukać można na przykład od takich przybudówek. Taka drewniana przybudówka to jest tak zwana kuczka i w Będzinie kiedyś ich tutaj nie brakowało. Kuczki są związane ze świętem Sukot, bo każdy prawowity Żyd powinien w takim właśnie miejscu spędzić siedem dni i świętować. Pod nimi oczywiście trwały zabawy, tutaj mogły być nawet jakieś namioty porozkładane. Tak świętowali tutaj Żydzi. Oczywiście w którymś momencie zaczęto też budować takie murowane kuczki, ale dla takiego laika jak ja pewnie byłyby ciężkie do zidentyfikowania. Natomiast kiedy widzę takie drewniane zabudowanie, to wiem dobrze, że tutaj kiedyś żyli Żydzi. A to okno? Okno kieruje się na wschód, bo tak powinno być.
W mikrokosmosach często eksplorujemy też dziwne, nietypowe okolice.
No to, to właśnie była kuczka, bo tam z boku są hebrajskie napisy.
Teraz szukamy hebrajskich napisów.
Były tam takie, ja mam zdjęcia ładne, proszę pana, ale niestety wiatr i deszcz niszczy już wszystko.
Te litery to, to takie czarne tam wystające?
Tak, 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 widzisz w tym takim półkolu.
Te czarne. Widzisz to, Sławek?
W tym półkolu i to czarne, widzicie, tak, to są, jakbyś przy, przedłużył, to tu na przykład jest jedna litera L tutaj, ta z
No ale...
Mhm.
tym takim języczkiem i ona idzie na dół, to jest
Hmm.
Aha.
litera L.
Idziemy dalej szukać rynku. Z góry już wiemy, że na próżno, bo w miejskiej tkance takiego organu aktualnie brakuje, ale nie zawsze tak było.
Pamiętacie odcinek z Chorzowa, jak mówiliśmy o dziwnych i bardzo dziwnych rynkach?
No to dalej myślę, że chorzowski jest troszkę dziwniejszy, ale ten kwalifikuje się na pewno do pierwszej trójki, bo nie wiem, czy to widać. Może nie z tej kamery, a może z tej. My jesteśmy teraz na głównym niegdyś placu Będzina, na rynku.
A dzisiaj na placu Kazimierza Wielkiego, jak głosi y, tutejszy napis.
Dokładnie, ten plac, kiedyś reprezentacyjny, został znowu przedzielony drogą, czy rozdzielony tak naprawdę, rozczłonkowany poprzez drogę szybkiego ruchu.
A teraz to tam jeszcze jest piętnaście koparek i ogółem to się nie da przejechać, także uważajcie.
Tyle Będzin ma z rynku niestety. Łączymy się w bólu, y, mieszkańcy Chorzowa, mieszkańcy Będzina.
No zejdź stamtąd!
No nie chcę sobie pójść. Siup!
Przecież cię, chłopie, ktoś przejedzie, no rozumiesz ty to.
Masz, coś tutaj ci dam. Masz.
No idź.
Przejedzie cię. Jest! Sukces. Ale nie, ale nie na drodze znowu.
Teraz jesteś na mnie zły, ale kiedyś mi za to podziękujesz.
Patrz, ale nie wejdzie na chodnik. Wejdzie? Wejdzie.
No.
No miał.
Miau, no i tu, tak, i tu.
O, i tu. Tak. Chillaucik na chodnik.
Tak, tu możesz.
Ci co robisz?
O!
Miau. Wracamy na trasę szlakiem dawnych mieszkańców miasta. Całkiem niedaleko stąd, w niepozornej bramie kamienicy, schowana jest synagoga. Kuczkę czy hebrajskie napisy może trudno czasem dostrzec, ale są i takie miejsca, w których historia opowiadana jest głośno i wyraźnie.
W takim miejscu jak tutaj, no niby zwykła kamienica, oficyna, powiedzielibyśmy nic specjalnego, ale specjalna jest właśnie ta historia.
Zwykła nie jest ani trochę i być może część z Państwa, którzy temat kojarzą, znacie te okolice. Może już nawet po konstrukcji bramy poznaliście, gdzie jesteśmy, a jesteśmy przed Domem Modlitwy Mizrachi. Zobaczcie go z nami. To miejsce powstało w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku, natomiast jeżeli spojrzymy na te malowidła wokół nas, datowanie tychże to prawdopodobnie lata międzywojenne, dwudziestolecie międzywojenne dokładnie.
Ale rozumiem, że przez dziesiątki lat tak to miejsce nie wyglądało, bo było tutaj po prostu miejscem składowania ziemniaków, węgla.
To prawda. Po drugiej wojnie światowej niestety zapomniano tak naprawdę o tym miejscu. Właściciele tutaj zorganizowali po prostu sobie skład właśnie między innymi i ziemniaków, i węgla, przez to niestety część malowideł uległa zatraceniu, zniszczeniu, natomiast na szczęście większość udało się ocalić i można dzisiaj to zwiedzać.
A o czym mówią te malowidła w ogóle?
Malowidła mają tutaj kilka motywów. Motywy przewodnie to przede wszystkim wizerunki z Ziemi Świętej.
Jak wykorzystywano to miejsce?
Społeczność żydowska tutaj była bardzo liczna. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku tutaj mieszkało ponad dwadzieścia tysięcy Żydów, więc synagoga nie była w stanie wszystkich pomieścić. Dlatego w całym mieście znajdowało się kilkadziesiąt prywatnych domów modlitwy.
Ja mam pytanie jeszcze odnośnie do tych plastrów takich białych. Co to jest?
To jest bibułka japońska tak zwana. Ona zabezpiecza tutaj przed odklejaniem się tą farbę. To jest zalecenie konserwatora zabytków.
Kolejny przystanek, nomen omen, dworzec. I już z daleka widać, że bryła tego obiektu jest wyjątkowa. To gratka dla każdego, kto interesuje się architekturą dwudziestolecia międzywojennego. Został on oddany do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku i był pierwszym modernistycznym dworcem kolejowym w Polsce. W bliskim sąsiedztwie tego obiektu szukamy też innej opowieści.
To nie będzie łatwe zadanie, bo tu historia jest zalana betonem.
Zacznę od drobnego wytłumaczenia, bo nagle zmieniłam garderobę. Państwo tego nie są w stanie wyczuć, ale naprawdę nagle zrobiło się bardzo upalnie i parno. Ale coś czuję, że ta pogoda nas jeszcze <laughs> dzisiaj zaskoczy.
A zaskoczyłaś też mnie tą miejscówką, do której mnie zabrałaś, no bo no przyznam, no nie jest to najbardziej reprezentatywne dla Będzina miejsce.
Ale jest bardzo ważne, jeżeli mówimy o dawnych mieszkańcach Będzina, o osobach wyznania mojżeszowego. Są takie dni, w których na tej ławce można znaleźć zapalony znicz albo kawałek stopionej świecy, bo ktoś wciąż tu przychodzi i szuka miejsca pamięci, które zniknęło wiele lat temu. Tuż obok w zasadzie kiedyś znajdowała się żydowska nekropolia i są tacy lokalni społecznicy, którzy starają się pamięć o tym miejscu zachować, przywrócić. Chodź, pokażę Ci to miejsce teraz.
Poznajmy ich zatem.
To miejsce jest szczególne, ponieważ Będzin to była Jerozolima Zagłębia i tak było, że tutaj była największa społeczność żydowska. No więc jeżeli była największa społeczność, to wiadomo, musiały być domy modlitwy, musiała być synagoga. Oczywiście musiało być towarzystwo pogrzebowe, czyli Hawra Kadisza. Moi drodzy, ten cmentarz nie dotrwał do sześćdziesiątego dziewiątego roku. Symbolem tego jest to, że decyzja ówczesnej dyrekcji, e, można powiedzieć takiej zajezdni, czy wręcz parkingu P K S-u jest jedna. Albo przenieść się na pola, albo zrujnować cmentarz. No i o dziwo zdecydowali się na zniszczenie cmentarza.
I zdecydowali się na co?
Dokonano tylko częściowej ekshumacji. Mało tego, zrujnowanie tego cmentarza i zalanie go asfaltem to jest jeszcze pierwszy stopień. Perfidność ówczesnych władz komunistycznych była taka, że jeszcze trzeba było coś zrobić z tą resztą jakżeż pięknych nagrobków. Podjęto decyzję o tym, aby je pociąć praktycznie na, do wielkości może takiego pustaka i wybudować z nim rampę kolejową. Nieopodal tutaj, na ulicy Sieleckiej. Jakbyś podchodził tutaj, no to dosłownie miałeś rampę, no i tu były tory kolejowe, był wyładunek, załadunek, tam była ta końcówka, prawda? Końca, to boczne tory oczywiście. No i to było to miejsce. Ten mur ma symbolizować oczywiście mur cmentarny, ale to się nie zakończy na murze, ponieważ chcemy tutaj wyeksponować macewy, które się zachowały w całości.
Macewy, które zostały wydobyte z rampy kolejowej, są teraz składowane na terenie Huty Będzin. Wkrótce powstanie z nich lapidarium.
Każdy mówi, o, o, praca. Ja mówię, praca to dopiero przed nami. Wydobyć, no można, wziąć koparkę, bierzesz ludzi, wydobywasz. Ale teraz najważniejsze jest przed nami, czyli uhonorować i spróbować e, odnaleźć osoby, które były pochowane. Ja odsłonię tutaj kilka rzędów.
Poproszę, tak.
To jest cała symbolika, począwszy chociażby tutaj od Tory Pięcioksiągu. Już wiemy, że była to osoba uczona w piśmie, osoba bardzo religijna. Złamana świeca na świeczniku. Tu mamy świecznik złamany, życie jej zostało przerwane nagle.
Tutaj mamy
Czyli już wiemy, że jeżeli to złożymy, jeżeli to złożymy, no to już wiemy, że mamy do czynienia z kobietą. Prawda? Już wiemy, o. I już mamy kawałeczek.
Pod tą plandeką znajduje się około tysiąca kawałków, a gdyby je wszystkie złożyć, to leży tutaj od dwustu pięćdziesięciu do trzystu macew, takie są e, statystyki.
To zobaczyliście razem z nami teraz w Będzinie. Natomiast dostaliście też od nas prezent, drodzy widzowie, taką potężną dawkę wiedzy o tym, jak samemu eksplorować cmentarze żydowskie. Już wiecie, co oznaczają niektóre elementy. To może być dobry pomysł na mm, podróż właśnie śladem Żydów w województwie śląskim, czy to w tej części zagłębiowskiej, czy śląskiej. I samemu możecie odkrywać teraz już troszeczkę więcej. Na początku odcinka powiedzieliśmy, że Będzin to miasto królewskie i nie można opowiedzieć historii tego miasta, nie odwiedzając tutejszego zamku. Średniowieczna warownia nad Czarną Przemszą pochodzi przecież z trzynastego wieku.
No dobrze, ale być w Będzinie i nie pokazać zamku, to byłoby nieporozumienie.
To byłoby jak być w Berlinie i nie pokazać na przykład Bramy Brandenburskiej, albo w Paryżu i nie pokazać wieży Eiffla.
Dokładnie, zatem jesteśmy i zamierzamy powiedzieć Wam słów kilka na temat tego wyjątkowego obiektu.
No to ruszamy z naszym oblężeniem twierdzy.
Sam zamek no, jest wybudowany przez Kazimierza Wielkiego, Kazimierza trzeciego Wielkiego trzeba dodać, bo nie każdy o tym pamięta. Natomiast wzgórze, wzgórze zamkowe już było umocnione na początkach dziewiątego wieku.
To wy, wybierzmy się w taki mały spacerek.
Już był wał ziemny, już były początki murów, natomiast pierwsza powstała ta wieża tutaj z budowli takich obronnych, wieża Stołp. Trzeba powiedzieć, że ciekawostką jest to, że ona została wybudowana na zasadach dawnych wierzeń. Co to znaczy? Dawniej wierzono, że przedmioty okrągłe symbolizowały niebo, przedmioty kwadratowe symbolizowały ziemię i nie każdy, a właściwie nikt wchodzący na nasz dziedziniec nie zauważa, że ta okrągła wieża, która pnie się do nieba, stoi na podstawie kwadratowej. Tam w środku nawet na makiecie to można zobaczyć. Oczywiście sam zamek wybudowany z kamienia białego, czyli kamienia wapiennego, stanowił tylko do pewnego czasu przeszkodę dla wojsk atakujących, natomiast już Szwedzi Dokonując najazdu na Polskę, mieli tak zwane działa kolumbryny, które nie samą wielkością były zagrożeniem, ale amunicja, którą używano, powodowała, że taki zamek nie miał po prostu żadnych szans obrony.
Na starych fotografiach są takie zdjęcia z, z taką szeroką rzeką. Tu się trochę pozmieniało w okolicy.
Pozmieniało się, rzeka została już od początku dziewiętnastego wieku, była regulowana. Do dzisiaj została właściwie już mała rzeka. Kiedyś stanowiła dosyć dużą, nawet była rzeką spławną. Dlatego ten zamek między innymi powstał, bo były tu szlaki handlowe, i wodny szlak, i szlak handlowy między Niemcami a Krakowem. No i ten zamek musiał tego pilnować.
Wyszliśmy z zamku i teraz kierujemy się dalej trasą naszej będzińskiej wycieczki, ale chcemy też zwrócić waszą uwagę na obiekt, który jest de facto za nami już.
No bo skoro był zamek, no to może być też i pałac. Dlatego teraz wasza uwaga o tam.
Tam, tam gdzieś jest Pałac Mieroszewskich, tam, tam gdzie te krzoki.
Prosimy.
<laughs> Ale Wiktor y, Droniarz Brzęczek wam to wszystko pokaże.
Pałac Mieroszewskich, nazywany również Pałacem Gzichowskim, został wybudowany w dziewiętnastym wieku. To styl barokowo-klasycystyczny, wzorowany na ówczesnych pałacach francuskich. Dziś pełni funkcje muzealne, a my wracamy teraz na drugą stronę rzeki. Zmierzamy do będzińskich podziemi w pobliżu zamku.
Zbliżamy się do ostatniego punktu na mapie naszego dzisiejszego spotkania, ale najpierw potrzebujemy takich kasków.
Tego.
Nie, one tutaj nie, nie siedzą sobie tak od zawsze, tylko postawiliśmy je tutaj, żeby scena wyglądała lepiej.
Postawiliśmy je dokładnie minutkę temu, żeby zagrać taki teatr telewizji.
Tak. Teatr telewizji. Idziemy do podziemi. A co to jest za miejsce? Jest to niedokończony schron przeciwlotniczy.
To jest... Właśnie. I widzimy, że on nie wygląda jak taki schron, który możemy kojarzyć z innych miejsc. On bardziej przypomina normalnie kopalnię i taki chodnik wydrążony. Zresztą mamy tutaj tak zwane ringi, czyli te obudowy, które trzymają nam wszystko tak faktycznie, jakby to było na dole w kopalni. Tymczasem tutaj moglibyśmy się schować przed nalotem e, nieprzyjaciół.
I z tego, co wiemy, jest to konstrukcja e, z czasów niemieckich, prawda? Znaczy z czasów drugiej wojny światowej, o, w ten sposób.
Dokładnie, kiedy Będzin był tak zwanym Ben, Benzburgiem? Tak.
Mhm.
I e, wtedy właśnie tutaj drążono te chodniki, aby zapewnić bezpieczeństwo przy ewentualnych nalotach.
A jak duży był ten projekt i w jakiej części został zrealizowany? Bo pewnie to jest, to wygląda, jakby było nagle przerwane.
Są zachowane obecnie cztery główne komory i mogło być tu mniej więcej orientacyjnie od pięciuset do siedmiuset osób.
Mhm.
A to był cywilny schron?
Cywilny, tak, dla, dla tutejszych mieszkańców. Tutaj nad nami w pewnych momentach jest trzynaście metrów skał, tak, więc żeby to wszystko zabezpieczyć, właśnie tak, takie łuki zabezpieczające są niezbędne.
Mhm. Ja już widzę tutaj, że ten mikroklimat się pojawia. Zobaczcie, tu już są takie nacieki.
Mikrokosmosy, no to mikroklimat.
Tak, ja już widzę pierwsze nacieki, zaraz będzie ich więcej. <laughs>
Tak, i mają bardzo smaczną nazwę, bo to są w tej chwili makaroniki. Jak będą grubsze, takie bardziej stożkowate, to wtedy będą stalaktyty.
To są makaroniki, dobrze. Od makaronika do stalaktyta. <laughs> Wiem, że nie tak się mówi, trudno.
Świetny tytuł na odcinek.
Prawda? Chyba na YouTubie taki podtytuł damy.
To są perły jaskiniowe, czyli po prostu takie fragmenty skał wapiennych, które się uformowały w takie, powiedzmy, zaokrąglone formy.
Czy to jest jakoś pod ochroną, czy mogę wziąć jedno tak w palce?
Można wziąć do ręki, tak.
Serio? Jak, jak draże korsarze.
Perełka. Jak zawsze.
Też mam takie skojarzenie.
Hapnij się.
Ciekawe o jakim smaku. Ja myślę, że to będą solone w takim wypadku.
Zobaczcie. Perły w Będzinie.
Tutaj jeszcze są też takie dwie ciekawostki. Jest zachowana oryginalna siekierka, jakiemuś robotnikowi wpadła do zaprawy. Jest odsłonięta, można obejrzeć, tak?
O kurczę.
I z boku jest też napis z tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku.
Uuu.
Tak.
Jak to tą siekierkę?
No, to siekierka jest tutaj. O.
Komuś wpadła. O, niefortunnie.
Tak, tak, tak. Została odsłonięta podczas prac renowacyjnych.
Taka ładna siekierka. <laughs> Się zgubiła.
To jest fragment naszej atrakcji geologicznej na terenie schronu, a mianowicie jest to odsłonięty fragment uskoku będzińskiego, znacznie większej całości, która biegnie od Krapkowic w województwie opolskim aż pod Częstochowę. W zeszłym roku, z tego co się orientuję, średnia praca tych skał to było rozsunięcie w okolicach dwóch milimetrów.
No i kochani, jeszcze raz udało nam się wyjść z opresji, tym razem będzińskich podziemi. To wielki sukces uważam, dlatego y, pójdźmy sobie teraz odpocząć, no i poświętować ten sukces chociażby w jednym z będzińskich lokali.
Czyli zaczęliśmy w podziemiach i kończymy w podziemiach, a teraz udajemy się na zasłużony odpoczynek, a z wami widzimy się za tydzień, czwartek, siedemnasta czterdzieści pięć.
Zapraszamy na Mikrokosmosy. Bądźcie z nami.
Pyrsk! Zobacz. <laughs> Światło padło, powstań. Kamil, ale po co tu twoje zdjęcie? Nie rozumiem.
A perły są, są tutaj.
Gazu, gazu kierowca, gazu!
Road to Paris dwa tysiące dwadzieścia cztery. Złapaliście mnie właśnie na ostatnich przygotowaniach. Przecież mówię po polsku normalnie, tu nie po śląsku, żebyś nie rozumiał. Kotek.
<laughs> Się obraził. I taki jest ten będziński chill out.